Cześć, witajcie, tutaj Owca i
Fox.
dzisiaj będzie Super Golf, ale na publicznym serwerze.
No niestety. Ale chyba możemy robić dłuższe filmy.
No.
Znaczy, jest teraz Mineshaft, więc
No, Holiman.
ja w ogóle teraz otworzyłem sobie skrzynkę z piłkami i dostałem gwiazdkę.
No.
Więc teraz jestem gwiazdką, z kokardką i trofeum na głowie.
Super.
No. Co ten jeden chłop, jak oszukał system?
O kurde. W sensie jak?
Po prostu walnął chyba stówę, odbił się od tej barierki.
I co to znaczy fmgm?
Od początka dołka i trafił jakoś.
Ej, a fmgm to coś znaczy, czy to jest po prostu losowe literki jakieś?
Ja nie wiem. Ja nie wiem, co to znaczy. Jest teraz Mineshaft, więc...
O kurde. Jestem pierwszy.
Pierwszy, co za chłopek. W tym samym miejscu, dokładnie.
Prawie właściwie.
No dobra, jeju.
Birdie. Jest, mam 250 coinów.
Czwarty. Ja mam 230.
Ojoj, a ten Pablo Pro.
250. Więc w 15 minut powinniśmy się zmieścić, ale chyba możemy robić dłuższe filmy, ale nie wiadomo.
Nie wiadomo, nie wiadomo.
I owca, sprawdź, czy nagrywasz.
Nagrywam, nagrywam, nagrywam.
Owca? Dobra. Okej, spoko. Żeby nagle nie było jak z Minecraftem.
No. Co za chłop wali pety.
Co ten chłop zrobił?
Ojoj.
Jeszcze go wypchnęło.
Współczuję.
Ale ludzie muszą mieć nieszczęście, że...
Ojo, o kurde.
Co zrobił?
No i 7, 6, 5, 4, 3.
Wyślij SMS o treści pomagam.
Potwierdzam. O kurde.
O Jezu!
Ale niektórzy ludzie bardzo przesadzają czasami z mocą i ciągle stówki walą.
No. Dokładnie. No. Tu walą przy dołku.
Kurde, ile trójek. O!
Kurek.
Ja tutaj wiem.
No, walnąłem 42, jak mówiłeś.
No co? Ja też! Birdie.
Ja nigdy to jeszcze nie trafiłem hole in one'a. Może raz mi się zdarzyło.
Ja współczuję ludziom, co nie wiedzą o tym. O, kto zrobi hole-in-one'a.
No.
Jeszcze jak ten
Oho, jeden chłop będzie pierwszy. Ten bekon. LPP.
LPP.
EPP.
Więc będzie teraz Minecraft, bo jest akurat tylko wołtowanie.
No. Dobra, lecimy.
Idealnie. Może trafię? Proszę, no i oczywiście, że nie. Przy dołku jestem. Pierwszy.
Birdie, drugi.
W ogóle na ostatnim dołku w Minecrafcie ktoś zrobił właśnie ostricza.
No tak, da się tam.
Trzeba być naprawdę tak dobry w tą grę, żeby to zrobić. Znaczy ja na ostatnim dołku w Kondora walnąłem.
Trzeba mieć taktykę po prostu.
No trzeba być tak dobry w tą grę. Znaczy i tak my jesteśmy dobrzy, ale czasem nam się potrafi zlamić.
No.
I to nie raz.
No tak.
Ani dwa. Jak właśnie jeszcze z owcą ten, jak w ogóle nie nagrywaliśmy, to owca to mówiliśmy o tym, że jak ludzie mogą zapamiętywać takie niki, że po prostu klikają randomowe literki i jakoś oni to zapamiętują.
No. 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 Znaczy, zapisać sobie mogłem, ty tak mówiłeś. No niby tak, ja też.
Naprawdę. Jak?
O, pierwszy!
No ale no, tak jakby jest remis na pierwsze miejsce.
Ale jestem pierwszy.
O nie!
O <gasps> nie, nie, ej, naprawdę! Ej, dobra, jest okej, jest.
Ale to farta.
Znaczy, no bardziej to nie farta. Dobra, ale jest okej, jest okej.
Ale no co ty, ale słuchaj, ty mogłeś mieć igla.
Co bym mógł mieć?
Igla.
No ja miałem tutaj, w sensie kilka razy.
No nie, no głupie dynamity. No co za dynamity głupie. Nie mówcie, że mnie no dobra, już myślałem, że mnie wywali. Aha, fajnie, lagi, cudownie.
Super.
Jezu, nienawidzę tej gry. Fajna gra i teraz... Jezus Maria, fajnie. Cudowna gra. Nienawidzę tej gry już. Błagam, może zdążę.
Zdążyłeś?
Jest, quad bugi, Jezu.
O kurde. A że się stoczył teraz. Ale mam nadzieję, że uda ci się powrócić.
Ta, wątpię, jak to już jest środek.
W sumie. Ale no nie poddawać lepiej.
Ta, wątpię, aha.
Dobra. No super, nie no.
Hole in one. Pierwszy raz.
Co?
Pierwszy raz mi się udało.
Co za chłop.
A ja chyba wiem, jak na odcinku dostałeś od kamienia. Bo ten kamień wychodzi poza teksturę.
No. Hitboxa ma dużego. Może dlatego mnie zahaczyło. Fajnie, gdyby w Supergolfie dodali budowanie mapy.
Ej no, w sumie? To by było dobre. No Marko, traf. Dziękuję. Aha, fajnie, jeszcze jakiś chłop dołączył.
I na przykład, że... I na przykład takie dobre mapy, żeby upublicznić, nie? To by wtedy było dużo map do nagrywania.
No. Właśnie, a tak to taka bieda.
No, znaczy... No, nie, ja tam nie wiem, jak się robi te mapy, no ale że one tak rzadko wychodzą, no to na pewno ciężko.
No tak. O, tutaj jest sposób na zrobienie kondora. By Fox.
Co?
Dobra, już kondor jest. Dziękuję, do widzenia. Aha, fajnie, odbiło mnie dziwnie.
Słabo. No kurde, no ja już się stoczę.
Ale jest albatros, przynajmniej to.
Ja już mam... Już dupa, kurde.
To jest pierwszy. Pierwszy. No to w sumie mam minimalną szansę.
Ajajaj.
Ja nie mogę.
Double boogie.
O Jezu. Dobra, czyli albo będę pierwszy, a ten Filip Birdie zrobił. To mam remis z tym Filipem. Filipem. Filip. Dobra. Ludzie, trafcie, ja naprawdę was błagam.
Nie. No czemu?
Ile nie trafiło? 4 chyba ludzi.
Jak ja to jeszcze wygram, to ja już naprawdę.
Jesteś Bogiem. Kurde, no super.
Balon.
Jeszcze zrypałem.
No, znowu żeś zlamił. Ale jak ludzie tu robią hole-in-one'a, to ja sam nie wiem.
Ja też.
Trzeba być tak. No nie, igla bym miał.
Oj, oj.
Oho, dobra, no to po grze. Teraz se potracę. Par, dobra, jest okej.
Aaaa!
Palec znowu mnie swędzi.
To się tu podra go.
Po co komary istnieją?
Bo on jest, żeby denerwować ludzi i utrudniać im życie.
I muchy.
Tak samo jak muchy.
No naprawdę, muchy to tak przeszkadzają. Muszą robić bzzz
No.
za każdym razem.
Ej, ale masz wybór. Usunąć całkowicie komary ze świata, czy usunąć całkowicie muchy ze świata?
Komary.
No.
Muchy przeżyje. Ale komarów nigdy, bym się drapał wszędzie.
Komary jeszcze taki dziwny dźwięk robią. Taki denerwujący.
Bardzo.
No, lepsze komary.
Dobra, będę pierwszy. Jestem pierwszy.
Ale właściwie ja bym wolał muchy usunąć.
Nie, jest remis, okej.
Muchy by było lepiej.
Okay. Dołek.
Dobra, let's go.
LPP. O kurde, ale ładnie.
Super! No, co ja mam teraz takiego niefarta?
Będzie kondor. Ja będę miał kondora.
Kurde, tu ktoś po hiszpańsku gada.
Kondor.
Co za chłop.
Łatwo wygrana. <laughs> Ktoś się nazywa Siema, jestem Marek 222.
No nie taka łatwa. Super. Kurde, myślałem, że mnie jakoś tak wybije, kurde.
Nie licz na to.
<gasps> No!
Dynamitom nigdy nie ufaj.
No.
Jezu, wygrałem znowu, co się dzieje? O kurde!
Ej, co jest? Widziałeś to?
Jaki farciarz, nie wierzę.
Par.
Par, jak kondor, dobra, wygrałem, easy. Ej, ja już myślałem, że faktycznie przegram. Ej, to kolejne zadanie z coinami wykonam.
No widzisz, ja mówiłem, że ten. Mówiłem, że ten. Warto ten uwierzyć.
Ej, kolejne zadanie z coinami w ten. Bo mam zadanie Reach Top 3 on any map.
Co za... A ja mam top 3 czy co? Czekaj, kto jest ten?
Jesteś drugi.
Jest.
Parciarz, nie wierzę. Nowa Trophy, 10 winów mam.
Dobra.
Dyn, dyn, dyn.
Hop, Fox ma wina.
Tak. Teraz mam Nowa Trophy.
Zrobimy jeszcze... Chyba zrobimy opening może. Efekty. O, no, otworzymy sobie skrzynkę z efektami.
Ja mam 930. Kurde. Ja sobie otworzę z cheerami. Może dostanę coś fajnego.
Twinkle, ale gówno.
Może nie.
A dobra. To chyba będzie koniec na dziś.
Hearts.
No. Więc papa.
No, więc papa.
Pa, pa.